Ten laptop kosztuje około 25 tysięcy złotych. Tylko komu to potrzebne? To, że dzisiejszy laptop jest drogi, już ustaliliśmy, a ta konkretna konfiguracja kosztuje nawet 26 tysięcy złotych. Tylko pytanie, czy warto jest tyle płacić za Lenovo Legion 9 16? O tym przekonamy się dzisiaj, więc zapraszam do oglądania. Zdecydowanie w przypadku dzisiejszego urządzenia płacimy za wygląd, bo ten Lenovo, jak żaden inny, prezentuje się po prostu zjawiskowo, aczkolwiek jego design jest też na tyle jaskrawy, że trudno pomylić go z inną maszyną, no i trudno określić całość mianem innej, aniżeli gamingowa. Mało kiedy bowiem spotyka się laptopa, którego klapa jest wykonana z węgla, a tutejsza, spójrzcie sami, mieni się w różnorakie wzory pod światło. I Lenovo doskonale zdaje sobie sprawę z tego, podkreślając w notkach, że górna klapa to nie tylko prasowane 8 warstw węgla, ale także unikalny wzór związany z tutejszym układem, dzięki czemu każda jedna wersja laptopa będzie się od siebie różnić. Pytanie tylko, czy jest to zabieg celowy, czy też nie, natomiast w niektórych miejscach ta klapa jest po prostu nierówna i czuć teksturę pod palcem, natomiast w innych jest idealnie gładka. I to sprawia, że momentami możemy pomyśleć, iż laptop jest po prostu brudny, a na pewno będzie łapał odciski palców na całej sekcji, która wykonana jest już z magnezu, jakby inaczej pochodzącego z recyklingu. Tam paluszki pojawiały się bardzo szybko, chociaż trzeba przyznać, że dzisiejszy Legion i9 po prostu jest zrobiony ultra solidnie i klapa się nie gnie, otwiera się gładko i przyjemnie, a poszukując jakichkolwiek błędów ze spasowaniem czy skrzypieniem musiałem pogodzić się z porażką. Urządzenie wykonane jest wzorowo, podświetlane gdzieniegdzie RGB na froncie, tyle oraz na klawiaturze. Natomiast samo podświetlenie, jeżeli zajdzie taka potrzeba, można wyłączyć bądź też skonfigurować w taki sposób, aby było ono jednolite. Wracając, problem z materiałami, które tutaj zostały zastosowane, jest jeden. Budowa jak czołg będzie wpływać na inny punkt specyfikacji, mianowicie wagę. 2 kg 600 gramów jest odczuwalne, dobrze wyważone, to prawda, klapa otwiera się niesamowicie płynnie jednym palcem i przyjemnie, ale no jest to laptop ciężki, a trzeba dorzucić do niego jeszcze kostkę ładowania, jedną bądź drugą, zależnie od oferowanej wydajności. Jeżeli zdecydujemy się na tą 330W, która otwiera pełen potencjał naszego laptopa, no to wówczas musimy liczyć się z targaniem około 3 kg w naszym plecaku. Nie jest lekko. Generalnie w samym zestawie powinna pojawić się jeszcze jedna, mianowicie 140W kostka, natomiast w moim konkretnym wypadku pojawiła się inna 230W, prawdopodobnie ze względu na jakąś pomyłkę. W każdym razie, jeżeli chcemy po prostu pisać sobie na nim teksty, przeglądać sieć, to te 140 W nam wystarczy, na przykład na uczelni. No a jeżeli chcemy już na tym laptopie pograć, to wtedy taki oto 330W klocek będzie musiał być ciągle w naszym zanadrzu. Rzeczy, które pozytywnie nastrajają, to porty. Jest tu USB 3.2 generacji pierwszej, dwie sztuki, jedna 3.2 generacji drugiej, Thunderbolt, HDMI 2.1, RJ45, wejście słuchawkowe oraz ładowarka. Co najważniejsze, duża część portów znajduje się z tyłu, dajmy na to HDMI czy RJ, więc nie będziemy musieli mieć zbyt dużej ilości przewodów po bokach naszego urządzenia, ale co najważniejsze, w ogóle w tej konstrukcji, czego mi brakuje bardzo często w takich drogich laptopach, znajdziemy czytnik kart SD, więc spokojnie tą maszynkę można wykorzystywać produktywnie, bez żadnych dodatkowych przejściówek. Teraz przejdźmy do ekranu. Jest to prawdziwe monstrum 16:10, idealne do pracy bardziej produktywnej, aniżeli tylko do grania. Rozdzielczość 3200 na 2000 pikseli, No i 165 Hz. Dodatkowo jest to mini LED, więc mamy piękną czerń, dobrą jasność i nasycenie. Nie mam co prawda kolorymetru, więc dokładnych parametrów Wam w tym momencie nie sprzedam. W każdym razie patrzy się na niego świetnie, albo raczej patrzyło do momentu, aż na jaskrawym tle nie ustawiłem jasności samego wyświetlacza na minimum. Niestety mój egzemplarz wyraźnie dysponował jakąś formą ciemniejszych plam skupiających się w centrum matrycy. Czy będzie to dobrze widoczne na filmie? Tego nie wiem, ale muszę przyznać, że w laptopie za taką cenę podobnych rzeczy nie oczekiwałem, chociaż przeglądając sieć nie natrafiłem na podobne problemy. Patrz, to jest laptop na maksymalnej jasności, nie?
Mhm.
I teraz zejdźmy na minimum, widzisz?
No widać, szczególnie na tym kwadracie.
No nie? Że Julka też dostrzega te plamy, które tutaj się pojawiają na tej minimalnej jasności. Moim zdaniem lekko nie do przyjęcia. Ten egzemplarz testowy miał jednak jeszcze inną przypadłość związaną z ekranem. Spotykam się z tym już chyba trzeci raz w kontekście urządzeń Lenovo. Mianowicie po aktualizacji ten ekran umiera, bo laptop samodzielnie stwierdza, że wyjście wideo jest na HDMI. Kilka aktualizacji różnorakich związanych z systemem i za każdym razem musiałem podpinać laptopa pod monitor, aby wybrać ekran laptopa jako domyślny. Aktualnie się ten problem nie pojawia, ale początkowo był dosyć wyczerpujący, ponieważ chciałem laptopa odpalić w innym miejscu aniżeli moje stanowisko, no i okazało się, że monitor nie reagował. Zaczepię też o głośniki sygnowane Harmanem, grają po prostu ok, nie są za głębokie w dole, trochę zbyt ostre w górze, natomiast o ile nie przekroczycie tych 70-80% mocy, to czy seriale, czy też filmy będą do schrupania. Jest jeszcze jedna rzecz, na którą w tym momencie warto było rzucić okiem, mianowicie na kamerkę w laptopie za 25, a w sumie w tym wypadku za 26 tysięcy złotych. No i przy okazji mikrofon. Aktualnie jestem w naprawdę bardzo dobrych warunkach oświetleniowych. No i powiem szczerze, że ta kamerka raczej nie rozpieszcza, a mikrofon też jest dosyć ostry. Tak więc finalizując doświadczenia dotyczące tego, co na zewnątrz, no nie są one raczej topowe, nawet jeżeli sama specyfikacja oraz cena tego laptopa już do topowych należy. A skoro wspomniałem o specyfikacji, rzućmy teraz na nią okiem. To laptop z jednej strony stworzony do gier, z drugiej strony do prac produktywnych, jeżeli wymagamy ogromnej mocy obliczeniowej, ale przede wszystkim wciąż jest to maszyna gamingowa. No i w testach różnego rodzaju naprawdę osiągała ona fantastyczne wyniki, przy czym zaznaczam, że korzystałem z aplikacji Legion Edge, która pozwala przetaktować układ graficzny, więc i dziewiątka połączona z 4090 były naprawdę bardzo mocno wyżyłowane i miały co robić. Od razu powiem, że starałem się maksymalnie dać laptopowi w kość, stąd też podstawowa rozdzielczość to 3200 na 2000, natomiast schodziłem też do 2560 na 1600, aby zobaczyć, jak to wygląda w troszkę mniej wymagającej rozdzielczości, ale do rzeczy. Counter-Strike 2, ustawienia maksymalne 153 klatki średnio, maksymalnie 184 na 2000p. Zejście do detali e-sportowych w rozdzielczości 1600p poskutkowało wzlotem na 248 klatek średnio i 345 maksymalnie. Fortnite. Ustawienia z ray tracingiem 2000p to średnio 47 klatek i maksymalnie 57. Wjazd na 1600p z ustawieniami niskimi pod esport to średnio 171 klatek, a maksymalnie 235 na sekundę. Starfield. Mówiąc o 2000p na maksymalnych ustawieniach 60 klatek średnio i 74 maksymalnie. A jak to wyglądało w przypadku przeskoczenia na 1600p?
No tutaj średnio już 74 klatki, a maksymalnie nawet 91. Assassin's Creed Mirage 84 klatki średnio i 94 maksymalnie na Ultra w 2000p, niższa rozdzielczość, te same detale, 105 klatek średnio i maksymalnie 126. Na koniec Phantom Liberty. Tutaj pokusiłem się o trzy testy. 2000p bez DLSS to średnio 26 klatek i maksymalnie 33 klatki w oferowanym benchmarku. Te same ustawienia z DLSS na jakość to średnio 48 klatek, a maksymalnie 68. No i zejście do 1600p też z DLSS na jakość średnio 67, a maksymalnie 75 oczek na sekundę. Legion 916 to także definitywnie produkt gotowy, tak jak wspomniałem już wcześniej, do działania w aplikacjach produktywnych. Eksport plików DaVinci Resolve z pełną obróbką i przejściami dział się błyskawicznie. Jeżeli ktoś faktycznie poszukuje mobilnej stacji roboczej z gamingowym zacięciem, to tutaj ją znajdzie. I w tym miejscu pojawiają się już tylko kwestie związane z temperaturami, no i głośnością, a jak wiadomo, żyłowany laptop prawdopodobnie będzie szumiał i tutaj jest nie inaczej. Na maksymalnej rotacji nie jest to może laptop najgłośniejszy z tych o potężnej specyfikacji, jakie miałem okazję testować, ale nadal jest to szum, który raczej podczas gry na głośnikach nie rozpieszcza. Co natomiast z temperaturami? Maksymalnie na procesorze odnotowałem 95 stopni i około 84 na karcie graficznej przy długotrwałym żyłowaniu benchmarkami. Takie wyniki bardzo często pojawiały się szczególnie w Starfieldzie na maksymalnych ustawieniach. Niemniej, jeżeli już patrzymy na te temperatury średnio, no to oscylowały one w okolicach 79-80 stopni na procesorze, no i tych 72-75 na karcie graficznej. I niestety te temperatury odbijały się szczególnie na klawiaturze. Trzymając dłoń na klasycznym wsadzie w laptopie, grając w Starfielda, dosłownie czułem nieprzyjemne gorąco, takie delikatne podpiekanie docierające do palców. Jest to o tyle zabawne, że producent chwali się w tym laptopie zintegrowanym chłodzeniem cieczą. No jest jeszcze jedna kluczowa rzecz, mianowicie bateria. W końcu mówimy o urządzeniu mobilnym. No więc dzisiejszy Legion ładuje się szybko na zasilaczu 330W, to jedno, ale już przy graniu w wymagające gry osiągnąć można wynik w okolicach godziny, godziny 14 minut. Z kolei przeglądarka, dokumenty na średniej jasności ekranu mogą oscylować w okolicach 3, 3 godzin 15 minut. Czy jest to dla Was czas satysfakcjonujący? Musicie ocenić sami. Pytanie kluczowe jest jednak następujące. Czy ten laptop jest faktycznie warty zakupu? Bo szczerze zawsze mam problem z uzasadnieniem wydania gotówki na sprzęt z tej kategorii cenowej. Dodatkowo mój Legion mimo świetnego wykonania i bezkompromisowej wydajności miał swoje humorki związane z matrycą, no i jeszcze ta gorąca klawiatura łącząca się niejako z temperaturami. Dlatego też chciałem powiedzieć na koniec w ten sposób. Jeżeli poszukujecie jakiejś bardzo, ale to bardzo wydajnej jednostki mobilnej, to jest to jakaś opcja, natomiast po pierwsze nad tą opcją warto by było zastanowić się 2, 3 czy 4 razy, a poza tym rzucić okiem na konkurencję, która może być tańsza i jednocześnie lepsza. To wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o dzisiejszym Legionie, jak Wam się podoba taki laptop i czy w ogóle bylibyście w stanie wydać na laptopa jakąś większą kwotę niż powiedzmy 10 tysięcy złotych. Piszcie pod spodem, zostawcie również łapeczkę w górę, jeżeli całość Wam się spodobała i subskrybujcie kanał, aby być z nami na bieżąco. Do usłyszenia, cześć!